Parafia prawosławna w Hrubieszowie pod wezwaniem Zaśnięcia Najświętszej Marii Panny została reagowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, więc widzimy, że dość to jest stara jest parafia. Wspomnienia o świątyniach prawosławnych w Hrubieszowie mamy z tysiąc dwieście pięćdziesiątego czwartego roku w księgach kronik ruskich, gdzie są zapisane, że książę Daniel, który był założycielem miasta Chełm, przebywał na polowaniu koło Hrubieszowa, bo wtedy to miasto tak się nazywało, miasteczko, i po polowaniu udał się do świętego Mikołaja, aby się tam pomodlić i podziękować za udane polowanie. Więc hrubieszowska historia jest bardzo starą historią, dlatego że w tysiąc czterysetnym roku król Jagiełło nadał prawa miejskie dla Hrubieszowa. Hrubieszów nazywa się Rubieszów, Grubieszów. Na dnia, dnia dzisiejszego nazwa brzmi Hrubieszów, to jest około stu do dziesięciu lat temu ta nazwa funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Przed drugą wojną światową były trzy parafie prawosławne w Hrubieszowie, na dzień dzisiejszy jest jedna, jedyna, która jest otwarta. W powiecie hrubieszowskim znajduje się jeszcze w Dołhobyczowie pod wezwaniem Simeona Słupnika i także na terenie powiatu hrubieszowskiego znajduje się klasztor w Turkowicach. Cerkiew, tak jak wspomniałem, została zbudowana w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku. Jest to jedyna świątynia w Polsce, którą ja znam, która posiada trzynaście kopuł, co tworzy bardzo piękną bryłę architektoniczną, więc jest to unikalna świątynia w kwestii wyglądu zewnętrznego. Remont, który roz-, rozpoczął się w Hrubieszowie w dwa tysiące trzynastym roku, był pierwszy, było remontowane ogrodzenie, malowana cała cerkiew oprócz dzwonnicy i wykonano z dachy na sześciu kopułach, po trzech na nawie północnej, trzech na nawie południowej świątyni. Z drugiego projektu Funduszu Norweskiego została wykonana dzwonnica i dach na dzwonnicy, a także wróciły freski, wspaniałe freski na zewnątrz świątyni w ilości dwudziestu jeden sztuk, więc to jest naprawdę piękny ewenement w skali, jeszcze raz wspominam, i polskiej, i europejskiej. Oprócz dzwonnicy do remontu także zostały zakwalifikowane freski w środku świątyni, które właśnie trwa zakończenie te, tych konserwacji malowideł, jakie znajdują się w świątyni. Zostały przy okazji także odkryte oryginalne malowidła z tysiąc osiemset siedemdziesiątego piątego roku, które zostaną zachowane dla potomnych.
Do konserwacji także zostały przeznaczone schody oraz cała wewnątrz dzwonnicy, malowanie dzwonnicy wewnątrz, a także konserwacja podłóg. To stanowi to, że świątynia będzie wyglądała jak nowa i, i wróci to, to świetność i piękno tej świątyni dla, dla, dla wszystkich turystów i także dla parafian naszej parafii.